Dzień dobry Państwu, witamy w Środowiskowym Domu Samopomocy w Stalowej Woli numer 1. Jesteśmy jednostką organizacyjną gminy Stalowej Woli, istniejemy już 26 lat. Jesteśmy ośrodkiem wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi, przewlekle chorymi psychicznie, a także osobami niepełnosprawnymi intelektualnie. Mogą się do nas zgłaszać osoby z terenu gminy Stalowa Wola, osoby pełnoletnie. W naszym ośrodku zatrudniona jest pani psycholog, pracownik socjalny, pielęgniarka. Osoby do nas chodzące mogą korzystać z pomocy i fachowości tych osób. Działamy na zasadzie pracowni, typu pracownia jest komputerowa, jest pracownia teatralno-muzyczna, gdzie można swoje talenty rozwijać zarówno muzyczne, jak i teatralne. Jest sala terapii, w której odbywają się zajęcia intelektualne, zajęcia muzykoterapia, zajęcia plastyczne. W każdym razie mamy szeroką ofertę dla osób, które chcą tutaj uczestniczyć i poprzez udział rehabilitować się. Staramy się poprzez nasze działania przywrócić społeczeństwu te osoby, aby dowartościować je, aby czuły się pełnoprawnymi mieszkańcami miasta i gminy Stalowej Woli.
Środowiskowy Dom Samopomocy nr 2 dla osób z zaburzeniami psychicznymi działa już 16 lat na terenie miasta Stalowej Woli. Zadania, które realizuje nasz ośrodek dziennego pobytu, wynikają z ustawy o pomocy społecznej i rozporządzenia w sprawie środowiskowych domów samopomocy. Przede wszystkim są to treningi umiejętności społecznych, treningi funkcjonowania w codziennym życiu, trening interpersonalny, trening komunikacyjny, trening umiejętności spędzania czasu wolnego. Jest to również poradnictwo psychologiczne, poradnictwo socjalne, jest to niezbędna opieka, świadczenie usług transportowych, zapewnienie gorącego posiłku, jak również przygotowanie uczestników pod kątem uczestnictwa w warsztatach terapii zajęciowej. Na uwagę zasługuje fakt, że w nazwie mamy dom. W związku z tym staramy się jak najbardziej stworzyć dla naszych uczestników domowe warunki pobytu i przede wszystkim usługi, które oferujemy, są wyznacznikiem tej domowej atmosfery. Nasi uczestnicy między innymi uczą się tutaj gotować, sprzątać, prać, gospodarować własnymi środkami finansowymi. Mają również pod swoją opieką ogród. Uczestnikiem zajęć Środowiskowego Domu Samopomocy nr 2 w Stalowej Woli może być osoba, Która jest osobą z zaburzeniami psychicznymi, ewentualnie osobą z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu głębokim, znacznym, umiarkowanym, ale również lekkim, o ile występują inne zdiagnozowane czynności zaburzeń psychicznych, zwłaszcza neurologiczne. Uczestnikom zapewniamy dowóz na zajęcia zakupionym między innymi z środków Urzędu Miasta busem. Zapewniamy również gorący posiłek. Co warte podkreślenia, uczestnicy przebywają w ośrodku zupełnie bezpłatnie. Za usługi nie ponoszą żadnych dodatkowych opłat. Środowiskowy Dom Samopomocy zapewnia swoim uczestnikom szereg atrakcji, między innymi są to wycieczki krajoznawcze. Co roku zabieramy naszych uczestników zgodnie z ich zainteresowaniami albo może potrzebami w bardzo ciekawe miejsca. Muszę też powiedzieć, że mamy bardzo piękny ogród, o który bardzo dbamy, bardzo pielęgnujemy. Między innymi nasi uczestnicy mają możliwość rozwijać swoje pasje ogrodnicze.